Siemanko wszystkim, z tej strony Konrad z kanału W Roli Głównej. Eee, raportu nie było ostatnio, nie? Nie było, bo miałem trochę inne zajęcia, były siana. Jak już widzieliście, zalany jest beton, już chudziaka mam w końcu ogarniętego. No ale tutaj nic się, że tak powiem, nie leżało odłogiem. Pokażę wam, co tutaj ogarnąłem i co ogarniam w dalszym ciągu, bo teraz też się podjąłem pewnego zajęcia, które, no nie oszukujmy się, ale zejdzie mi, nie wiem, z tydzień, półtora, zobaczymy. W każdym razie jest już w trakcie, więc część mam zrobione, jeszcze część mi została. Jest to związane z budową, ale po kolei. Pierwsza informacja, którą wam wiszę, to jest to, że tutaj już zacząłem tę łąkę bardziej równać. Zresztą zobaczcie sami, no. Wygląda to tutaj przyzwoicie, prawda? Także ja wiem, niedługo, niedługo. Wszystko zależy od tego, jak się z deszczami tutaj ułoży. Także wszystko zależy od tego, jak będą deszcze, to trzeba będzie tutaj posiać. No i przede wszystkim też tak raz ostatni porządnie uprawić. Ale to też, to też będzie trochę uciążli-, uciążliwe, no nie uciążliwe, utrudnione. Będzie utrudnione z tego względu, że jak tutaj e, talerzowałem, to coś mi gdzieś tam chrupnęło, przeskoczyło przy podnośniku. No i będzie wymagało to naprawy. A że za dużo już się na, e, nazbierało tych wszystkich usterek, awarii, tych wycieków i tak dalej, no to postanowiłem, że spróbuję oddać to do naprawy komuś, kto się na tym zna. Tak rzeczywiście, a nie tak jak ja, że gdzieś tam po godzinach podłubę, podłubę i przez tydzień będę składał plecak, nie? W każdym razie łąka już jest moim zdaniem na takim już, no naprawdę na ostatniej prostej, na finiszu. I później, później już e, trzeba będzie tylko to posiać, także myślę, że na jesieni chyba. Na jesieni na spokojnie. U mnie jaskółka przeleciała <laughs> pod ręką. E, także na jesieni myślę, że na spokojnie. Zwłaszcza, że do jesieni daleko nie jest, bo już mamy w zasadzie lipiec. E, także, także myślę, że na jesieni to się ogarnie. Druga informacja, którą jestem wam winien, to jest to. To pod tą niebieską plandeką. Kto oglądał sianokosy, ten wie, co to jest. A kto nie oglądał, to tego zapraszam do filmu z sianokosów ostatniego. Dowie się, co to jest. W każdym razie ja wam potwierdzam, pieniążki już zaniosłem, zakupiony jest sprzęt, już będzie na naszym gospodarstwie. Także Powiem Wam szczerze, że nawet na złomach da się fajnie pracować. Może to jeszcze się jakoś sprawdzać i za nieduże pieniądze można, można sobie całkiem, całkiem pokaźny park maszynowy skompletować. Także oczywiście, jeżeli miałbym pieniądze, dysponowałbym odpowiednią ilością i chciałbym to wydawać, to pewnie, żebym sobie kupił nowego Deutz-Fahra, do tego jeszcze tam, nie wiem, Amazonki, Pottingery czy, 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 czy inne tam właśnie sprzęty. No ale nie oszukujmy się, no jeżeli ja startuję od zera, mam tak naprawdę, e, no w sumie ile? pięć lat mi zeszło, nie? Od momentu, kiedy kupiłem działkę, no to przez pięć lat kupić działkę, tyle sprzętu, plus do tego rozpocząć budowę, no to to jest wyzwanie, to jest wyzwanie, zwłaszcza że wszystko idzie na razie bez kredytu, nie? Także to nie jest taka przyjemna, lekka droga, jak sobie niektórzy myślą, że o, ma pieniądze, sra i tak dalej. No nie, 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 nie było tak. Rodzice nic mi nie przepisywali. No tutaj w międzyczasie wujek trochę wyszedł z pomocną ręką, te swoje grunty tam przekazał. Także no tutaj, tutaj miałem spore ułatwienie, tak? Ale wszystko, jeżeli chodzi o sprzęty, czy, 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 czy początkowe to pole, działkę, no to trzeba było kupić. Także to była druga rzecz. A teraz muszę przejechać na działkę i pokażę Wam trzecią rzecz, która gdzieś tam yy, zalega z informacją, z poinformowaniem Was w zasadzie. No i na której się teraz będę skupiał. No taki jest ostateczny widok. Już sznurki na planie porozciągane, małżonka spokojnie dała. Tu już widzicie, o, planowane, gdzie okna mają być, w jakiej odległości, jakiej wielkości. Zdążyło się tylko w zasadzie... Ach, zdążyłem tylko skończyć podlewać. No już chciała wyjść od razu po zalaniu. No mówię, nie no poczekaj, bo ci to pozmywam. Tak czy siak, no wczoraj tutaj, przedwczoraj, przepraszam bardzo, przedwczoraj tutaj e, zaczęła sobie wszystko planować, gdzie, co, jak, mniej więcej, żeby tam ewentualnie okna poprzesuwać, bo to, co jest w planie, to jest jedno, a to, co będzie u nas, to jest drugie. No i teraz z czym ja tutaj walczę? No, ostatni, można powiedzieć, element układanki, tak? To jest teraz moje stanowisko pracy. To jest moje stanowisko pracy. Tutaj teraz będę pracował przez najbliższych, no nie wiem, tydzień, kilka dni na pewno. Widzicie, te pręty poszły w końcu w ruch. To już część zrobiłem. Pięć długich belek już jest ogarniętych po dwanaście metrów. To ile? sześćdziesiąt metrów już mamy zrobione na wieniec. Jeszcze mi zostało drugie tyle co najmniej. No już za zbrojenie stropu to wiadomo, ja się nie wezmę, bo ja się tam na tym za bardzo nie, nie wyznaję, nie znam się jakoś tego i tak dalej. Ale co mogę, to pomogę. Może tam gdzieś parę groszy zostanie, a na pewno przyspieszy, bo jeżeli ja te belki już przygotuję, zanim te chłopaki przyjdą, to oni później nie będą musieli tracić czasu, więc obopólna korzyść tak naprawdę. W sensie dla mnie i dla mojego portfela.
O, no i co? No i na takim czymś właśnie teraz będę tutaj siedział. Jeszcze plus jest taki, że mam w tym tygodniu drugą zmianę, jak właśnie będę kręcił, a zapowiadają cholerne upały. Do trzydziestu pięciu stopni chyba w cieniu nawet. I teraz co? I teraz co? I teraz bardzo się cieszę, że sąsiad tych drzew jeszcze nie wyciął. To wtedy od wschodu i trochę od południa mam cieniu. Więc tutaj będzie się dało w miarę jakoś funkcjonować. Bo jak koło godziny dwunastej trzydzieści, trzynastej zaczyna już słoneczko iść wyżej i świeci tam od strony słupa, no to uwierzcie mi, że jest masakra. W sobotę, jak byłem, to było dosyć chłodno. Tak się nastawiłem, mówię, krótkie spodenki i tak dalej. No ale nie, trzeba było się przebierać, bo naprawdę było zimno. Ale tylko słoneczko się gdzieś przekręciło. O, zaczęło mi tutaj oświecać te, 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 te kobyłki. No i momentalnie się zrobiło nie tyle ciepło, co nawet bym powiedział gorąco. Także bardzo się cieszę, że tutaj do południa będzie to. A od piątku już zapowiadają jakieś ochłodzenie, więc w przyszłym tygodniu myślę, że już nie będzie tragedii, jak będę kończył to zbrojenie. No, także coś takiego. Także coś takiego. Ale jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałbym wam powiedzieć. Już nie związana stricte ze mną, ale tak pośrednio. Mianowicie mam sąsiada, nowego sąsiada. Kupił sobie tutaj dopiero co grunty. No i wiadomo, jak to jest przy nowych właścicielach, tam zajmują się ważniejszymi rzeczami niż tam jakieś yy, pierdoły. No i tutaj już wam pokazuję, yy, trochę ostu mu urosło, nie? Przyjechał skubaniec w sobotę. Ma taki fajny traktorek. Yy, do tego kosiareczkę i generalnie sporo gadżetów do tego. No, przyjechał, zrąbał, tak jak posłuchał mnie trochę, żeby skosić to zanim się ten oset gdzieś rozkwitnie, rozsieje. Mówi, dobra, to w sobotę ogarnę, nie? No i przyjechał. Pracował tutaj dzielnie, ciężko, przez cały dzień. No i ma sporo tych gadżetów. No i powiem wam tak, jeżeli będzie chciał, a wiem, Tomku, że oglądasz, no to możemy coś nakręcić. Tylko pytanie, czy się zgodzi. Jeżeli się zgodzi, to może, może jakiś materiał z tego, z tego jego arsenału by się tutaj znalazł. Może na dłużej zagości na kanale, jeżeli będzie tylko chciał. Także namawiajcie go, piszcie komentarze, bo wiem, że ogląda. Dobra, tyle z mojego podsumowania, z mojego takiego szybkiego raportu. Ja się biorę za pracę, bo jeszcze będę później musiał do pracy jechać. Także mam trochę mało czasu, bo już około godziny dziesiątej będzie. A dopiero co przyjechałem, bo jeszcze było parę spraw do załatwienia. W każdym razie kończę, biorę się za robotę. Jeszcze tylko jedną rzecz wam pokażę, ale to już jak skończę belkę, bo skonstruowałem sobie taki wichajsterek mały, bo jak się transportuje tą dwunastometrową belkę samemu, no to jest trochę ciężko. Dlatego jak skończę, to wam pokażę, jak to wygląda z mojej perspektywy.
Skręciłem już tę belkę. To teraz pokażę wam ten mój wynalazek. Zwykłe, proste dwa kółka. Ze sobą skręcone na szpilce. O, coś takiego. Zaraz to zdejmę. Położę na tym, zobaczycie, jak to działa. No to tyle. Kończę, bo mi bateria pada. Chciałem się z takim czymś z wami podzielić, także zobaczyliście. Ja się z wami żegnam. Ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku.